Hej, cześć, witam serdecznie w Pillars of Eternity. Ja jestem Arkadiusz, to jest Loch Readricka. Co teraz? Na początek może warto byłoby się przyjrzeć naszym postaciom i awansować je na wyższy poziom. Zacznijmy od Edera. Zobaczmy, co ciekawego możemy mu podnieść. No na pewno skupimy się na atletyce, tak? Nie będziemy tu kombinować. Atletyka, pójdziemy sobie ciach. Zdolności wojownika. Trochę ich przybyło. Jakby nie patrzeć. Czym jest pewny cel? Stabilizuje rękę wojownika, przekształcając część draśnięć w trafienia i zwiększając minimalne obrażenia zadawane przez broń białą. No spoko. Przyciągnięcie. Wojownik gwałtownie naciera na przeciwnika. Użycie dwa razy na potyczkę. Energiczna obrona. Zdeterminowany wojownik stara się odbić wszystkie nadchodzące ciosy, chwilowo zwiększając wartość wszystkich rodzajów obrony. Okej, to mi się podoba. Pójdziemy sobie w to. Dobra. Następnie uderzymy sobie w niezłomnego. No proszę, niezłomny jest bardzo mocno, widzę tutaj wiedzę wyszkolony. No to pójdziemy sobie w tą wiedzę. Pójdziemy sobie jeszcze nawet w atletykę 1. Niech ma. Dobra, co możemy więcej mu zrobić? Nic. No dobra, skoro tak, niech będzie. Następnie Kana. Nasz Bard. Proszę, 10 wiedzy. No to może już sobie pozwolić na używanie zwojów piątego poziomu. No i dobra, 12 stanęło przeciwko mocy świętego. Zobaczmy, co mamy za strofy tutaj. Redukuje czas trwania przestraszenia i przerażenia sprzymierzeńców w obszarze działania. Okej. To też ciekawa sprawa. Myślę, że pójdziemy sobie w szron i mróz za Karthem kroczyły. Sprzymierzeńcy pozostawiają za sobą mroźny ślad, który powoduje okulawienie i obrażenia od zimna u przeciwników. Spoko. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać w przyszłości. Dobra, tymczasem my. No, wyglądamy, kurczę, dosyć dobrze. Swoją drogą. Co byśmy mogli sobie rozwinąć? Myślę, że może mechanikę pójdziemy sobie, a resztę sobie zostawimy na później. Możemy sobie teraz jakiś interesujący, odrażający oblicze Ryngriма. Twarz rzucającego czar przybiera kształt przegniłej, przerażającej robactwem masy lub inne równie przerażające. Wywołuje u postaci przerażenia w mdłości. No spoko. Przywołuje trzy pociski, które przebijają cele i przeskakują na dwa kolejne cele. Dobra, długo się nie zastanawiając, wybierzemy rykoszety, minolety. Nie czujemy, że rymujemy. Dobra. No i pozostała nam ostatnia postać, czyli nie kto inny jak Aloth.
Aloth. Co możemy Alothowi dać? Alothowi damy sobie wiedzę i pójdziemy dalej. Ognista kula, tłumienie, trujący wybuch. Wypluwa trującą chmurę zjałczałego paskudztwa, które powoduje chorobę i obrażenia od pasku postaci na obszarze działania. A to? Rzucające zaklęcie wydaje się pojawiać w innym miejscu, co zwiększa jego odbicie i refleks. Okej, no to są całe ciekawe rzeczy, widzę. Same ciekawe, interesujące zaklęcia. Roziskrzony piorun. Postać rzucająca zaklęcie tworzy potężny piorun. A, bo możemy sobie wybrać aż dwa, tak? No dobra, to weźmiemy sobie trujący wybuch i weźmiemy sobie na przykład odrażające oblicze Ryngrima. Zobaczymy, jak to się sprawdzi, wiadomo. Nie ma co tutaj się specjalnie jakoś rozczulać. Z tego co pamiętam, obiliśmy tutaj japę jakiejś niewiaście, która prowadziła tu jakieś niecne plany. Przemieścimy się teraz do tych drzwi tutaj. Ona tutaj zostawiła nam klucz. Myślę, że ten klucz powinien pasować do tych drzwi. Chyba że nie będzie pasować do tych drzwi, no to wtedy lipa. Tak to na mapie mamy już tutaj właściwie większość rzeczy odsłoniętą. Swoją drogą to musi być jakieś tajne przejście. Niestety nie jestem w stanie go na chwilę obecną namierzyć.
See what lies this way.
Nie wiedzieć czemu. Chyba że od tej strony można było jakoś wejść. Mogło tak być. Dobra, najpierw sobie zmierzymy. Właściwie zobaczymy, czy tutaj się uda. Potrzebujesz właściwego klucza. Ten klucz, który my żeśmy wzięli, gdzie on był? Pewnie w skrzyni gdzieś. O, skrzynia coraz bardziej pełna się robi. Dobra, to mi się podoba. Później będziemy handlować. Ale tymczasem, gdzie jest ten klucz? Czy ja go w ogóle wziąłem? No musiałem go wziąć. No właśnie, tutaj są jakieś klucze. Ciężki, żelazny klucz. Tutaj złamane ostrze. No właśnie, zardzewiały żelazny klucz do celi, ale to chyba nie to. Dobra, nieważne. Czyli tutaj nie pójdziemy. No niestety nie bardzo. Tutaj też się nie spodziewam, żeby jakieś przejście było, chociaż warto to sprawdzić.
I shall be discreet.
Musi być tutaj to przejście gdzieś. Tylko pytanie jest takie, czy w momencie jak ja ją, że tak powiem, uśpiłem, odnajdę to, czy tego przejścia nie odnajdę? To jest teraz pytanie za 1249 punktów. No zaraz się wszystko okaże.
A jak nie?
Silence surrounds me.
Tutaj niczego nie stwierdzam. Na pewno jest jakieś przejście, widać to, ale pytanie, gdzie jest teraz przełącznik do tego przejścia? No właśnie, to jest pytanie za milion. No nic, myślę, że w momencie, kiedy ją zgładziłem, ona po prostu nie zdradziła sekretu, a mówiła, że tutaj można się dostać szybciej do warowni Readricka, omijając jego wszystkich strażników. No trudno. My już, że tak powiem, tych strażników ominęliśmy w sposób bardzo, bardzo bojowy. To znaczy po prostu skróciliśmy im życie w momencie, kiedy nas zobaczyli. Pójdziemy sobie na górę do tych księżyc, tam książów, tudzież innych magików. Trzeba będzie się tam przebrać. Zobaczymy, czy to się powiedzie, bo mogą już mieć świadomość tego, że my tu jesteśmy. I ten myk może się nie udać. Ale to za chwileczkę wszystko się okaże. Dobra, przebierzmy się w takim razie w te stroje tych mnichów. Teraz tak, co my tu mamy? Mamy Edera. Masz. Zostaw sobie to. Ty masz to. Dobra, ciekaw jestem, czy to się powiedzie, tak szczerze powiedziawszy, bo nie wiem. Dobra, wszyscy wyglądacie jak playboye teraz, tymczasem idźmy na górę, zobaczmy, czy coś z tego wyniknie, czy się chłopaki już zorientują, czy nie. W sumie cały dół został wykoszony. To pośrednie piętro, gdzie jest sala tronowa Readricka, również praktycznie została wykoszona. Został tylko Readric ze swoją świtą. Zobaczmy tutaj. No, na razie cisza, spokój. Aha. Okej. Tutaj powinien być jeden z tych kapłanka Beratha. Przepraszam, jestem zajęty. Ale ty jesteś on? Czy ona? Zresztą można by ich to było skubnąć, ale boję się, że to może wzbudzić ich podejrzenia i mogą mnie zaatakować. Akolita Beratha. Dziedzictwo Wajdewena to oznaka niezadowolenia Beratha. Okej.
Stój, bracie. Nikomu nie wolno opuszczać posterunku bez rozkazu lorda Readricka. Dokąd się wybierasz? Właśnie wracam na posterunek, strażniku świątyni. Paladyn w milczeniu przygląda się przez moment. A skąd to wracasz? No tak, chodzi o to, że jest taka jedna akolitka. Paladyn śmieje się nieuprzejmie. Ci nowi rekruci jak króliki. Zachowaj lepiej siłę na obowiązki. Odwraca się uspokojony. Dobrze.
I shall make it so. It's done.
Co mamy tutaj? To nic nie mamy. Cisza, spokój. Nedmar. No właśnie tego człowieka poszukiwaliśmy. Wątły stary kapłan pochyla się nad stołem otoczony porozrzucanymi zwojami i pergaminami. Przegląda ich treść z pomocą grubego monokla. Kiedy się zbliżasz, podnosi na ciebie wzrok, mrugając kaprawymi oczami. Nedmar, rzecze, znowu goście. Nie jestem jednym z akolitów ani strażników. Jego głos jest cichy, chrapliwy i suchy. Co oznacza, że jesteś co najmniej intruzem. Domyślam się, że przysłał cię tu Kolsk. Tak, to w jego stylu. Wysyłać młodzież przeciwko obrońcom warowni. Kręci głową. Żeby tak moje kazania wzbudziły taką gotowość. Niemniej, skoro już tu jesteś, to czego chcesz? Okej, więc tak, uratowaliśmy tego Giacco z lochów, więc możemy Nedmara poinformować o tym fakcie. Tam on jakąś figurkę coś tam dał, czy mówił o tej figurce. Nedmar otwiera szeroko oczy, z nagłym ożywieniem podchodzi do ciebie i chwyta cię za ramię. Och, Bogom niech będą dzięki. Tobie też. Nie sądziłem, że zdołasz. To jest, obawiałem się, że... Kręci głową. Nie chciałem, by tak młodo spotkał bladolicą zbrojną. Okej. Nedmar odstępuje, biorąc się w garść. Proszę, niech to będzie twoja nagroda. Z kieszeni szaty wyciąga duży żelazny klucz, po czym wręcza ci go. Tym kluczem otworzysz drzwi w skryptorium. Wskazuje na zachód. Stamtąd możesz przejść do kaplicy i do lorda Readricka, unikając większości straży. Weź również to. Nie mogę ci zaoferować nic innego, ale mam coś przydatnego. Błagam cię o jedno, zanim wyruszysz. Pomimo swoich przywar lord Readric posłusznie wypełnia wolę bogów i dba o dobro Złoconej Doliny. Z czasem może zdoła osiągnąć to, czego pragnie. Proszę, przemyśl to, zanim sięgniesz po przemoc. No dobra, zapytajmy go o ten klucz i o jego przeznaczenie. Co otwiera ten klucz? To klucz uniwersalny, Nedmar mówiąc ściska dłonie. Nie otwiera wszystkich drzwi, ale umożliwi ci dostęp do schodów prowadzących do kaplicy naszego pana. Otworzy też drzwi w głównej sali warowni, jednak jeśli wybierzesz tę drogę, czeka cię tam ciężka przeprawa. Masz niewiele czasu, cokolwiek zamierzasz, lord Readric wkrótce odkryje, że jeden z więźniów uciekł. Stracisz wówczas element zaskoczenia.
Sądziłem, że wolałbyś Korsa jako włodarza warowni Readricka. O, Nedmar. Szanuję go za to, że ma wizję, ale jest w nim również pragnienie władzy, chociaż w dobrych pobudek nie kieruje nim wiara. Mimo to jest moim przyjacielem i chętnie mu dopomogę w przywróceniu boskiej łaski okolicom Złoconej Doliny. Jeśli Readric zginie, ma się rozumieć. No dobra, muszę odpocząć. Ale nie chcesz chyba... Nedmar ze skrępowaniem przystępuje z nogi na nogę, patrząc w stronę korytarza. Dobrze. Nie mogę cię prosić o wejście do lochów, kiedy nie czujesz się na siłach. Odpocznij tutaj parę godzin. Upewnię się, by nikt tutaj nie wchodził. No, jasne, że chcę odpocząć. Przecież mogłem sobie czary wybrać. Dobra, nieważne. Zamieńmy jeszcze z nim dwa słowa. Czy on już wszystko nam powiedział? No tak. Witaj ponownie. Mam nadzieję, że zechcesz pomówić z Readrickiem. Dobra, zróbmy sobie na wszelki wypadek coś takiego jak zapis. Zaraz zobaczymy, czy można ich tu oskubać z czegokolwiek. Książki. Zbieram. Co my tu mamy? Mamy wytworne szaty. Mamy samogon, czyli jakąś wódę i zwój pomniejszego przywrócenia wytrzymałości. Bierzemy wszystko. Pewnie poukrywanych masa rzeczy jest. Znając życie. No faktycznie milion. Z tym Readrickiem też trzeba będzie powalczyć już wkrótce, mi się wydaje. Może nie w tym odcinku. W tym odcinku przelecę sobie całe to pięterko. Zobaczymy, co mnie tu jeszcze spotka. A później będę musiał przygotować się do starcia z Lordem Readrickiem. Dobra, pójdźmy sobie tutaj. Jak w ogóle sytuacja na mapie? Tu byliśmy, tu byliśmy, tutaj nie byliśmy. Trzeba będzie się tu wrócić. O, tu jakaś kaplica. Kapłanka Beretha. Tu jakiś portal, ołtarz. Trudno powiedzieć, co to jest. Okej, tu mamy zejście na dół. No, widzę, że ich tutaj jest dosyć galancie. Nie ma sensu tu z nimi się specjalnie wdawać w jakieś bitwy wielkie. Arcykapłanka. Hej, poczekaj, bracie. W warowni zauważono intruzów. Muszę prosić, żebyś poszedł ze mną. Oczywiście, siostro, jak tylko będę mógł, naturalnie. Kapłanka marszczy czoło. Kpisz sobie, bracie? Znasz przecież zasady. Co cię powstrzymuje? Aha, no i możemy użyć intelektu na poziomie 13, który tutaj podpowiada nam, by odpowiedzieć. Obawiam się, że mam nerwowy pęcherz. Muszę znaleźć wygódkę. Kobieta marszczy brwi i kręci głową z dezaprobatą. Pośpiesz się w takim razie. Odwraca się, mamrocząc pod nosiem. Pod nosiem.
Kurczę, i tutaj jest dosyć galancie. Paladyn Beretha. Dobra, oskubiemy ich, wam tu już nie będzie potrzebne. Dokąd prowadzą te schody? Do platformy oblężniczej. Do krypty w lochach. Na dziedziniec, do wyższych murów, do kuchni. Ja tutaj chyba byłem jednak, coś mi się wydaje. Jednak nie. Dobra, przejdźmy jeszcze tu. Można by było tutaj to piętro w sumie rozbić na czynniki pierwsze, ale...
A simple test.
Co my tu mamy? No proszę bardzo, mikstura potęgi. Ten eliksir, choć cuchnie paskudnie, zawiera regenerujący, chociaż niestabilny wyciąg z kości poddanych nekromancji. Jest niezwykle przydatny w boju, nawet słabeuszom zapewnia skuteczność godną zaprawionych w boju weteranów. Spoko. Biorę wszystko. Kapłan, kapłan, akolita. Zaraz, chciałem zobaczyć staw czoło lordowi Readrickowi. To jest ok, to mi się wszystko podoba. Udaj się do świątyni, to jeszcze przed nami wszystko. Tu jeszcze mamy jakieś archiwum przed nami. Znajdź więcej części starożytnego miecza. Dobra. Chciałem jeszcze zobaczyć tutaj nasz ekwipunek i ten klucz. Skrzynka. Klucz. Ten klucz... No dobra, wszystko jest ok, tylko... No coś mówił do krypty w lochach chyba, tak? No dobra, idźmy. Zobaczymy, gdzie nas to zaprowadzi. Zwiedziliśmy sobie całe to pięterko, całkiem ok poszło. Dzięki zdolności podstępnego ataku łotrzyk powoduje największe obrażenia broni ze wszystkich klas, trafiając przeciwnika, który jest pod wpływem przypadłości. Czy liczby to były? Aha, no dobra, czyli potrzebujesz właściwego klucza. Mamy tutaj jakieś dźwignię. No dobra, ale to nam specjalnie nic nie daje w gruncie rzeczy. Do niższych murów, do fosy. Do kuchni.
Tutaj szkoda, że tego nie można odnaleźć. Pewnie jakiś przełącznik też gdzieś jest, którego nie jestem w stanie ogarnąć. No nic. Wydaje mi się, że teraz w tym momencie najlepszą z możliwych opcji byłoby udać się do tej warowni i spróbować jeszcze raz powalczyć z tym Readrickiem. Mamy dosyć całkiem sympatyczną brygadę w tym momencie. Jesteśmy wypoczęci. W międzyczasie sobie tutaj popatrzę na te czary i tak dalej, i tak dalej. Prawdopodobnie może być też taka opcja, że będę zmuszony udać się do Złoconej Doliny, uzupełnić sobie zapas naszego tutaj zestawów obozowych, naszych właściwie. Ale to sobie ustalę już za chwilę. Tymczasem dzięki za wspólnie spędzone chwile. Ja jestem Arkadiusz, to jest naturalnie Pillars of Eternity. Jeżeli odcinek się podobał, zostaw kciuk w górę. Jeżeli chcesz być na bieżąco, zasubskrybuj kanał. I naturalnie czekam na komentarze, co zrobiłem źle, a może ktoś mi powie, jak tam otworzyć te drzwi, znaczy to przejście tajne, gdzie była ta niewiasta, która została niestety pobita na śmierć, zabita na śmierć, cokolwiek by to nie znaczyło. Okej, do następnego odcinka już wkrótce, trzymaj się ciepło, cześć.